Yy, w skrócie chodzi o to, że ktoś tam yy, podał stronkę, gdzie podobno streamerzy dostają za darmo teksańską masakrę. Czy to prawda? A kij to wie. A kij to wie. O! Raz. Dwa. Ej, dobra, ten archive wsiądzie. Jak tam dzionek minął?
Genetic material ready for transport.
Spoko. Dzionek minął spoko. Bo głównie dlatego, że pracowałem z domu jak człowiek. Głównie dlatego, że pracowałem z domu jak człowiek. Eee, fakt, że było gorąco, co jest troszeczkę uciążliwe. Jest gorąco dalej. Ale poza tym spoczko, dzięki, że pytasz. Znowu ktoś się w hedony bawi? Hmm. Tep. No w końcu nie weszło to? Lol. Gdzie ona poszła? Tam jest. Okej. No. Dobra. Oni w szafkach siedzą. Boże święty, co za toxic gameplay, nie wierzę. Nie wierzę w to, jak można grać w ten sposób. Nie wiem, zrobię archive'a i chyba wywalone, bo naprawdę. Bo granie w taki sposób to jest pokazywanie ujemnego ilorazu inteligencji. Aha.
Mam cię. To konsolowcy muszą mieć ujemne I Q.
Gene integrity, forty-three percent.
Hmm, możliwe.
I'm about to elevate your work.
No ja też nie wrzucaj wszystkich do jednego kosza, nie? O Jezu. No. Przestań, typie, z tą latarką, uspokój się. Co za typ. Ten co z tą latarką, taki atencjusz bez kitu. Zupełnie jakby, nie wiem. Nigdy nikt go nie słuchał. Gdzie jest ta osoba? Don't know. Mhm, mamy jakiegoś kretyna. Nie no, fajnie to działa. Dobra. Mam pozytywne, a gram na P S pięć. No mówię, od wszystkiego są wyjątki, nie? Krzychu zapewne nie gra tak jak ci gracze tutaj. Zapewne gra raczej tak jak ci, którzy mają rozum i godność człowieka. Czy może zrobię kiedyś tier listę killerów? A w jakim celu? A w jakim celu? Serio? What the fuck? Co, do awczącego nie można się przeteleportować? Co to za pepega? Chcę robić tier listę killerów, skoro wiadomo, kto jest na samej górze. No to też prawda.
Gene integrity, seventy-eight percent.
Jaka jest według ciebie najpotężniejsza lupa w całej grze?
Something great is about to happen.
Ciężko stwierdzić. Bo takich potężnych lup to jest cała masa. Na prawie każdej mapie masz taką. Co tam? Teraz ci nie powiem. A, dzięki.
No. Kurde, trzeba było wcześniej te teleporty na Klodecie wyfarmić, naprawdę. O! Ej, tu jest przy tym, przy supli. O, jest, dobra. Dobra, to mamy archive'a zrobionego. Hmm. To będę się męczył z nią. Mam cię. G G, <laughs> dziękuję. Gratki, dziękuję bardzo. Przestań z tą latarką, weź ty się ogarnij. Nie masz co robić, idź pozmywaj. Ech. Ile można z tymi latarkami? No naprawdę. Co to za parta, typie? Gdzie ona jest? What? Okej, nie mam pytań. Już chamskie blokowanie, no bo przecież, oczywiście, że trzeba. Oczywiście, że trzeba. Blokować muszę, bo się uduszę. Mam cię. Suseł, witam serdecznie. Btum, mord. A. To jest A F K bot. Znaczy, no nie jest bot, bo by grał. To jest po prostu A F K. Hej Kasu, witam serdecznie. Czemu Nurse jest najmocniejsza? Bo ma teleporty. I to takie z ręki, a nie, że wymagają czegoś od ciebie więcej, jak, jakiegoś postawienia wcześniejszego.
Mam cię. A F K free kill? Tak jest, Suseł, tak jest. Duże mózgi myślą podobnie. Nie wiem, oni tu trollowali przez cały mecz bez kitu. Gdzie ty biegniesz? A, bo to bot jest. Czemu gram Singularity? Bo mam archive'a takiego. Jaka jest kolejeczka? A nic nie mam w kolejce. Okej. Mam cię.